Cześć, z tej strony Karton JP, to jest fanart od widza. No to jest fanart, nie? Bardzo mi się podoba ten fanart. Więc jeśli chcecie wysłać mi fanart, to możecie wysłać w opisie. Macie maila i też tam możecie wysłać mapkę, na przykład. Chcę ją dobrze wysłać, żeby było dobrze. No i no, jestem na game modzie, poczekajcie, to muszę go wyłączyć. Game mode 0. Okej. No i to jest taka mapka. To jest taki, widzę, taki jest przycisk. Nic nie wiem o tej mapce, więc mam nadzieję, że będzie spoko, nie? Zobaczymy, czy będzie spoko. No to klikamy, klikamy. Jak widzicie, 100 łapek w górę, robię kolejną mapę, no to elo. Aha. Ciekawie. Aha, dobra, już wiem, już wiem. Już wiem, ja już wiem, ja was przepraszam, że dopiero teraz ogarnąłem. Ale... Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Game mode 1. To jest koniec mapki prawdopodobnie i musimy iść na początek, a początek jest prawdopodobnie tutaj, tak? Tak, dobrze. Witaj karton. Witaj karton. No i fajnie, dobra, teraz wpisujemy sobie game moda 0. Tam był koniec mapki widocznie. Okej, dobra. Game mode 0. No i teraz jest ok. Zasady, no to kliknę. Pierwsze, nie cheatuj. Drugie, graj na normal. Trzecie, baw się dobrze. Graj na normal. Dobra. Normalny jest, dobrze. To jest skrzyneczkę C. To odłożę, bo to miałem, to wiecie, to tam. To autor mapy takie coś zostawi mnie jakby coś, więc tutaj odłożę. No i na przyszłość autorze mapy, no, fajnie jakbym się zrespił, jeśli mi zrobi drugą mapkę oczywiście. To fajnie jakbym się zrespił jednak na początku, nie? Dobra, W, A, T, R, C, R. Ten też mnie denerwuje. Autor. Tutaj macie autora mapy. Mapka na wersję. Oj, to ja mam troszeczkę za nową wersję. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo ja mam nowszą wersję. Start. <coughs> Parkour. Nie, według mnie chyba będzie ok, bo ostatnio parkura... Ej, chciałem powiedzieć, że ostatnio parkura dobrze gra na mapie od widza. Ale może nie aż tak dobrze. Czy nie, no jest spoko, nie? Ja mogę teraz... A dobra. To skoczę. No i klik. No idziemy dalej. Find the button. <laughs> Wejdę. Ej, ale w sumie to jest fajny pomysł, żeby z Minecarta zrobić krzesło. O, niebieska łóżeczka. Tutaj jest ten. Find the button. No i musimy znaleźć teraz przycisk. Przycisk.
Chyba źle zrobiłem. O, dobra, teraz duży obraz. Ja żartuję. No ej! No ej! <laughs> Dobra, niech to zostanie. Dobrze. Czy coś pod łóżkiem może być, ale chyba bym nie mógł tego wcisnąć. Coś u góry. A tutaj, <laughs> ale fajny! Ale fajny pomysł, naprawdę. Wielkie propsy dla autora mapy, naprawdę, to mi się spodobało, nie? Że przycisk góry. To było fajne, to było bardzo fajne. To mi się bardzo podobało, powiem nawet. No i teraz szukamy, kogo szukamy? Szukamy wyjścia. Tutaj jest chyba wyjście. Coś ta mapa chyba za krótko trwa, wiecie? Mini survival. Mówiłem coś, że nie róbcie tego. Będę taki dobry i to zrobię, ale to jest nudne według mnie, nie? To jest według mnie nudne. Ej, poczekajcie, zaraz, zaraz. Bo chciałem to zmontować, ale za bardzo nie mogę. Przepraszam was, ale poczekajcie chwilę, proszę, poczekajcie chwilę, okej? Poczekajcie chwilę. Ja tutaj coś robiłem na komputerze i mi się to wyłączyło i muszę to jeszcze raz włączyć. Poczekajcie chwilę. Aha, poczekajcie chwilę. Ja bardzo przepraszam, naprawdę, ja nie lubię tak robić, że wiecie, wy sobie czekajcie, ja tutaj coś robię, a wy tutaj czekajcie, nie lubię tak robić. No przepraszam was, będę cały czas mówił, jak was przepraszam. Przepraszam was bardzo serdecznie. O nie serdecznie, w sumie... Nie wiem w sumie jak mam nawet was przeprosić za to, ale nie chcę mi się teraz montować filmiku. On powiedział, że nie mam na to czasu. Dobra, i teraz chyba powinno być wszystko ok. Teraz chyba już będzie wszystko ok i będzie fajnie, elegancko. Będziemy wszyscy uśmiechnięci i mili. Dobra. A ktoś mi coś odpisał, ale teraz nagrałem film, więc no. Więc na razie dokończę mapę od widza i później ewentualnie coś ten. A dobra, napiszę. Dobra, jednak nie. Może później. No, dobra. No to teraz sobie robię drewno. No tutaj już mam 6 drewna, no to musimy to sobie zrobić z tego, co mi się wydaje, crafting, jeden, nie więcej. A zrobimy sobie pewnie kill off. Oczywiście kamień drewniany. No i kopiemy sobie teraz kobla, nie? Bo czemu nie? Bo kobel nam jest potrzebny. Skopiemy kobla. Po co nam kobel, żeby zrobić kamienny kilof? No.
No i po tym jak mamy kamienny kilof, możemy kopać dalej kobla. No i to jest cała logika tego czegoś, więc nie róbcie tak. Bo pewnie będę to omijał w mapkach i jeśli mapka uznam, że mapka jest za krótka, mogę jej nie dać na kanał. Bo już tak bardzo często się działo, że uznawałem, że mapka jest za krótka, żeby ją dawać na kanał. No dobra, mam już... Oj, ej, a jeśli... Nie, no jest dobrze. I teraz musimy wykopać... A, dobra, nie muszę chyba. Tylko muszę teraz zrobić ten piecyk. I teraz przepalić te 3 arii tego żelaza. No to wątpię, żeby coś było. A dobra, wykopię tego kobla, może jakiś easter egg jest czy coś. Warto sprawdzić, nie? Czasami dajecie easter eggi do mapach. Może rzadko, ale są czasami, więc będę sprawdzał czasami. No. I tego nie tak jak mówiłem, tak jak znowu powtórzę się miliardowy raz, nie róbcie tak, no. No właśnie, nie róbcie tak po prostu, nie? Parkury, labirynty, spoko, nie? Ale nie takie coś, nie. Nie, nie, ewidentnie nie, nie chcę. Dobra, i teraz to sobie wykopiemy diamenty. I teraz pójdziemy sobie dalej, nie? Pewnie. Musimy sobie zrobić diamentowy kilof. No, i będzie bardzo sympatycznie. No i teraz musimy tutaj pewnie, prawdopodobnie musimy tutaj wykopać. Obsydian. No i mam nadzieję, że nie zepsułem mapki. <laughs> Chyba nie. Chyba nie zepsułem. Nie, nie, nie zepsułem. No i koniec mapy. Mapka według mnie jest, no, co jakbym nie kopał tego obsydianu i w ogóle, jakbym tego nie robił minigame'a, to mapa by była po prostu za krótka. Więc powiem wam, że mi się to nie podoba, bo ja nie lubię takich rzeczy, jak mapka jest za krótka. Więc róbcie dłuższe mapki. No to autor powiedział, że jak dopiszecie 100 łapek w górę pod tym filmem, to autor mapy robi kolejną mapkę. I jeszcze jedna rzecz. Autorze mapy, jeśli ten film oglądasz, a pewnie tak, no to powiem ci, że fajnie by było, jakby ta mapa była dłuższa, bo jak będzie na przykład długością taka sama jak ta, z kopaniem obsydianu, ten survival, jak to nazwałeś, to pewnie nie będzie tej drugiej mapki na kanale po prostu, więc No, więc fajnie by było, jakby ta mapka była na przykład jakiś parkurek fajny. I komendy były spoko, nie? Ale tak jak mówiłem, parkurek jakiś fajny, labirynt. Ja też lubię labirynty. Więc parkour, labirynt spoko, find the button spoko, quiz spoko, ale... Czy nie mówię, że w tej mapie był quiz, tylko ja uważam, nie, że quizy są fajne w Minecrafcie, PM. Więc no. No tak jak mówiłem, quizy są fajne, więc quizy też możecie robić. A tutaj sobie może troszkę powysadzamy, więc tak to wygląda. No. Więc chyba jest spoko, nie? No, gdy zaczął padać. No, tak to... No fajnie by było, jakby mapka miała chociaż te 10 minut, nie? Takiej normalnej rozgrywki, bo ostatnio takie krótkie dostaję mapy, nie wiem czemu. Ja chyba niedługo przestanę takie krótkie mapy nagrywać. Jeśli mapa na przykład, nie wiem, gdzie będzie trwała 10 minut, to na przykład nie będę jej dawał na kanał. Coś takiego chyba niedługo zrobię. Prowadzę taką zasadę. Bo mapa może trwać nawet dla mnie 40 minut. Chyba kiedyś na to dostałem, którą przechodziłem 40 minut mapę. Pewnie teraz jakby była taka długa mapa, to bym zrobił kilka odcinków, albo taki jeden bardzo długi po prostu, nie wiem jeszcze. To zależy, ale takie mapki są spoko. Wiem, że to jest bardzo dużo pracy, nie? Ja mówię, że takie muszą być, ale fajnie jakby te mapki chociaż trwały co 10 minut i żeby nie było tamtego, co wysadziłem, nie? Tutaj ten obsydian i w ogóle. Więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i cześć. Pa, pa.